Robotę zrobiliśmy.
Tak jest.
Jacek przygotował mnie bardzo dobrze. Sami widzieliście, że chyba nie było najgorzej. Walka wygrana. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie. Dziękuję sponsorom. Dziękuję Jackowi. Dziękuję całemu Unique Team i WCA. Dziękuję wszystkim, którzy dołożyli cegiełkę do mojego zwycięstwa. Dzięki. Dziękuję Wam za wsparcie, dziękuję za tysiące wiadomości. Odpiszę wszystkim, jak tylko znajdę chwilę czasu. Jeszcze raz dzięki.
Tak się mega cieszę. Nie dostałem ani jednego mocnego strzała głową, ale głową to no, nie przez przypadek. To jest jedyny cios, jaki poczułem. A tak to w ogóle, słuchajcie, jestem kurwa, normalnie się tak cieszę. Łzy mi lecą szczęścia. Za to dziękuję wam ślicznie, słuchajcie, za to, że byliście ze mną, za każdą wiadomość. Kurwa, masakra, jak się cieszę.
Dzięki wielkie za wszystkie wiadomości.
Nie ma sprawy.
<laughs> Zabrakło zimnej głowy. Stójka jako tako wyglądała niestety. Pierwsze piwo od 3 miesięcy, wasze zdrowie. Elo.
Wypluj to!
Słuchajcie, krótka piłka, wódka, karabin, kokaina i siłka. <laughs> A tak na poważnie, my już po walce. Nic mi się nie stało. Mogłem to trochę szybciej skończyć, ale chciałem się trochę pobawić, pośmiać się do kamery. No i co? No i tyle. Dziękuję moim fanom, że jesteście ze mną. Team Kubaczyk.
Żyjemy, mamy się dobrze. Taki sport, no. Miał szansę, ale nie wykorzystał.
No niestety, kurwa. Przepraszam wszystkich, których zawiodłem, którzy we mnie wierzyli. No nie wiem, czegoś zabrakło.
Kochani, chciałem wam serdecznie podziękować za to, że byliście ze mną. Może mało było tego Team Gola, ale tym osobom, które były za mną, bardzo dziękuję. I zapomniałem pozdrowić i podziękować najważniejszej dla mnie osobie, mojej mamie. Mamo, kocham ciebie. Dziękuję, że tak mnie wspierasz. Wiem, że się stresowałaś. Udało się. Przed walką, bo wiecie, moja mama nie ogląda takich walk. Powiedziałem mamie, mamo, nie przejmuj się, nawet jakbym mnie znokautował, nawet jakbym stracił przytomność, to jest normalne, tak się dzieje. Na treningach to ja cały czas tracę przytomność, cały czas dostaję nokauty, nie przejmuj się, nic ci nie stanie, nic się nie stresuj. A mama, no jak tracić przytomność? Ja mówię, tak, to się cały czas dzieje. Co trening tracę przytomność. Wiecie, musiałem przygotować mamę na ewentualny knockout. <laughs> Dzięki, że jesteście ze mną. Kurwa! Udało się. <clears throat> Pora odpocząć, naprawdę. Rafon, też szacunek dla ciebie, że podjąłeś tą walkę. Trzymaj się, brachu. Słuchajcie, byłem tam taki nabuzowany, to są emocje nie do opisania. Naprawdę. Aż się łezka wokół kręci, bo naprawdę przepracowałem ten czas. Dałem się wszystko i spełniłem swoje marzenie.
Mordki, mordki kochane!
L Pro, jak ci się podobała moja walka?
Siemanderko. Zajebiście, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Grzesiu?
Moim zdaniem najlepsza walka dzisiejszej nocy. Czekaliśmy na nią bardzo długo.
Tak. Także ja jeszcze raz chciałem wam wszystkim podziękować, że byliście ze mną, wspieraliście mnie, pisaliście do mnie, czekaliście na tą walkę i odbyła się dzięki Federacji Fame MMA, bo reszta walk była zamknięta, nie odbyła się.
Gdy obiecałam wam na konferencji, że bez względu na wynik będę walczyć do końca. Dotrzymałam słowa. To był mój debiut, ale to jeszcze nie koniec. Wow. Do zobaczenia. Dziękuję wam za wsparcie, za miłość, za wszystko. Świetnie się bawiłam. Jeszcze raz wielkie dzięki. Było zajebiście.